Witam was, moi widzowie kochani. Jebani. Haha, kurwa. Ej, kurwa, co ja mam na ręce? Mam czarną rękę, z czego to się uje... Ty, bo <laughs> ja mam całą rękę w tuszu, ale nie wiem skąd. Skąd to się kurwa wzięło? Kurwa, drugą też? Do kurwy jebanej, jak to zrobiłem? <laughs> Jebany to ma być. <laughs> Dobra, chuj, nieważne, WEWE zamknij pizdę. Kurwa, telefon jeszcze, ja pierdolę, nie, idę tu umyć, pierdolę. Dobra, kurwa, wróciłem, ale kurwa tego się nie da umyć. Skąd ten czarny atrament pierdolony? No na pilocie nigdzie nie ma. Na padzie też nie, kurwa, chuj wie. Dobra, a więc siema, tak w czterdziestej sekundzie chyba, nie wiem, nie wiem, jak to się powiedziawszy. Jestem, yy, kurwa, co? Wracam dzisiaj do was po kilku dniach, ale widzicie, jak jestem dobry i już dla was nagrywam, bo o kurwa, tego nie było, bo, bo brakuje mi, prawda, nagrywania. A, a tak, tak, tak naprawdę to słyszycie to? Słyszycie to, kurwa, mi się skończył mi się hajs, mam same klepaki jebane, więc kurwa, wysyłajcie donaty, kurwy jeba. Żartowałem, ja was przepraszam, nie wyzywam nikogo, z czystego serca chciałem was przeprosić, prawda? I mówię historyjkę, a mniej więcej tak, e, chyba, w, nie wiem, w kwietniu, może nie wiem, kurwa, coś takiego chyba, albo na początku roku szkolnego, co był, chuj wie, szczerze powiedziawszy, nie pamiętam. W każdym razie, pewnego dnia w szkole, bo ogólnie jestem taki trochę przyjebany, jak możecie wiedzieć, jeśli ktoś mnie zna, <clears throat> a mnie nikt nie zna, jestem debilem, nie wychodzę z domu, <laughs> to ogólnie stwierdziłem, że coś odpierdolę, a w sumie to to nie ja i tylko taki, o kurwa, taki debil pierdolony stwierdził, że mi da petardę, a jako że ja miałem tak przypadkiem zapalniczkę przy sobie, to stwierdziłem, że prawda, tutaj sobie ją rzucę i będzie tak <laughs> śmiesznie będzie, kurwa, haha. I będzie takie boom, nie? Ogólnie była taka mała petarda, nie wiem ile miała, tak może z trzy centymetry gówno miało, może dwa i pół. Takie małe gówno, wiecie o co chodzi. No to ja to dostałem i że miałem zapalniczkę, no to właśnie stwierdziłem, że prawda, się pobawimy, kurwa, w terrorystę, <laughs> haha. Kurwa, duchy mam chyba w domu, bo mi kurwa coś się światło zapala samo. <laughs> W sensie, bo ja mam czujnik jebany i kurwa mam zamknięte drzwi i mi się światło zapaliło. O kurwa, mam włamanie. A więc yy, ogólnie to było na najwyższym piętrze w tej szkole i wtedy byłem, ja się tylko moja klasa była, no kurwa, są całe czarne z tego atramentu jeba. Tylko moja klasa była tam u góry pod właśnie tą salą chemiczną wtedy, ja nie wiem co wtedy, jak, jak, jaką wtedy miałem lekcję, szczerze powiedziawszy, ale wiem, że to było pod salą chemiczną.
I jako iż nie było tam żadnego nauczyciela i ten, to, to się mnie spytali, ej ty, debilu jebany, chcesz petardę? Jeżeli masz zapalniczkę, to wiesz, będzie boom fajne, haha. Ale takie patrzę do plecaka, no chyba nie mam ten zapalniczki. Patrzę do plecaka, no kurwa, zapalniczkę mam, no to ja już wiem, co zrobię. I oczywiście zachowałem środki bezpieczeństwa, to znaczy, o kurwa, dwanaście procent, czekajcie. To znaczy, że, yy, prawda, kurwa, bo wiecie, to jak, jak macie szkołę jebaną i na samej kurwa górze było takie, nie no kurwy jeb, był róg, w którym był śmietnik, bo zazwyczaj w szkole kurwa w rogu stoi śmietnik, bo czemu by nie? No kurwa w sumie gdzie ma stać, kurwa na środku korytarza czy co? Debil pierdolony. No to zachowałem środki ostrożności, ostrożności, powiedziałem wszystkim, ej wy, we, weźcie się osuńcie, bo będę ten, yy, będę petardo będę rzucał i uwaga, bo pierdolnie. Ale nie spodziewałem się, że pierdolnie aż tak. I wcześniej ogólnie jeszcze dostałem propozycję, żeby kurwa rzucić tą petardą. Czego w sumie teraz żałuję, ale to jest mało ważne. Jak coś to tego nie było. Jeżeli ogląda to ktoś, kto mnie zna i pamięta tę sytuację, to tego nie było, prawda? Jeżeli żebym nie dostał w pierdolu czasem. <laughs> Dostałem propozycję, by tą petardą jebaną rzucić takie dwie kurwy pier... <coughs> To znaczy moje koleżanki z klasy. <laughs> Śmiejcie się. Nie było śmieszne, WEWE, debilu jebany. Może sami przeklinać tak przez przynajmniej minutę, co wy na to? Dobra, więc ym, stwierdziłem, że tą petardą, że nie chciałem rzucać tymi petardami w moje y, jak, ko ko koleżanki z klasy. Debilki jebane. To stwierdziłem, że rzucę do śmietnika, już mówię, która, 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 nieważne. Stanąłem perfidnie obok tego śmietnika, no nie wiem, i może było pół metra do tego śmietnika, nie? I stałem obok tego śmietnika, podpaliłem petardę, bo oczywiście co innego mogłem zrobić. I chciałem trafić petardą, uwaga, do śmietnika, ale że jestem upośledzony umysłowo, to trafiłem za śmietnik. No trzeba być u... jakimś zjebanym debilem. Żeby z pół metra, nie wiem, nie trafił do kurwa śmietnika ich petardą jakąś jebaną. Ja pierdolę, to było takie, o kurwa, nie trafiłem, <laughs> X. I zacząłem, ogólnie oddaliłem się, żeby nie było, że prawda, to ja, chuj, że tam nie było nauczyciela żadnego. O kurwa, snapa dostałem. Że, że tam nie było żadnego nauczyciela, no to ja stwierdziłem, że to sobie zrobię, no bo byłoby, w sumie będzie śmieszne, nie? I co mi się może z niby stać takiego? No i ogólnie, jak petarda pierdol wybuchła, to był taki huk jak na wojnie normalnie w Afganistanie, czy tam innym kraju takim śmiesznym. W sensie nie, że tego, że coś mówię, nie? Tylko boom było duże. <laughs> I trochę też było siwo, mimo że to było takie małe, może maksymalnie mi się wydawa, mi się wydaje, że to miało trzy centymetry takie gówno, może trzy i pół, ale na pewno, na pewno nie miało więcej, to było takie małe gówno. A tak pierdolło, że to w ogóle uhuhuhu.
No i ogólnie było śmiesznie <laughs> w sumie przez pierwsze pół godzinki, bo ty, ej, ty, to ty tą petardę rzuciłeś! No ja, kurwa, kto inny. No, a potem, kurwa, się okazało, że no, kto tą petardę rzucił, się pytali nauczyciele, no i ja, ja, oczywiście ja nie wiem, kto to, nie mam pojęcia, kto to rzucił, chu, chu, chuj wie, ale niestety musiałem się przyznać, ponieważ nasza klasa by nie pojechała na jakąś wy, kurwa, nie pojechałaby na jakąś jebaną wycieczkę, kurwa, na niby trzy dni czy coś, o, nie pojedziecie nigdzie, nie, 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 chuj wam w dupę. A jak przyszło co do czego, to i tak nie pojechaliśmy nawet na tą wycieczkę, <laughs> mimo że się przyznałem. To się na kilku dniach, bo ogólnie pojechaliśmy, nie? I ogólnie miałem mieć zachowanie naganne na koniec roku, a tu co? Czekajcie, bo ja gdzieś mam świadectwo moje, albo nie? Kurwa. Chuj, nieważne. Ale z tego co pamiętam, to miałem zachowanie albo dobre, albo bardzo dobre. <laughs> Więc kurwa śmiesznie, nie? I jebłem petardą w ogóle, jeszcze tam było innych, wiele odpierdola, wiele, wiele się odpierdalało w sumie w tym roku szkolnym. I jakoś tak wiecie, no nie było w sumie <laughs> bardzo przejebane. Więc no, w sumie spoko. <laughs> No wypierdalaj z tym snapem, ty kurwy jebane. Ale naprawdę, moim zdaniem, tak się w chuj się opłacało tą petardę pierdolnąć na tych kilku sekund zabawy, tak naprawdę. No w sumie tak, tak, całego dnia w sumie, bo było śmiesznie. <laughs> A jakie były konsekwencje? No wsadzili mnie do poprawczaka, teraz jestem na tym, kurwa. Nie, no do więzienia, do za, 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 kurwa mać. Jestem upośledzony, nie, ja pierdolę, co ja robię ze swoim życiem. Ogólnie no to oczywiście podpierdoliłem go. Ja miałem ogólnie plany podpierdolić całkowicie gościa, który mi dał, dał te pat, y, petardy, żeby w ogóle, no to on tymi, tymi petardami rzucił, ja. Ja nie mam nic wspólnego z tym, ja jestem, prawda, niewinny, grzeczny chłopiec ze mnie te sprawy. Ale niestety nie wyszło. <laughs> I jeszcze ta kurwa jebana, kurwa, chuj ci w dupę, jak to wygląda, szmacie jebana. Ponieważ ta osoba chciała ogólnie mnie tak wjebać, że no ogólnie on mówił, że on mi tych petard z ręki do ręki nie dał, a teraz chuj mu w dupę jebać, kurwa, szmatę pierdoloną. Family friendly content! No i ogólnie tak chciał mnie wjebać i jest dopiero osiem trzydzieści, ja muszę zrobić dziesięć minut, oczywiście. Nie, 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 tego nie było. Ale na szczęście miałem dobry, dobrych kolegów do czasu, aż się zjebało wszystko. Ale to, to, to kiedy indziej w sumie może. Którzy, prawda, potwierdzili, że ja, on mi te petardy nie dał. W sensie, że nie, inaczej. <laughs> On mi te petardy zdał z ręki do ręki, że ja, że ja sobie ich nie brałem samemu, bo aż taki zjebany to nie jestem, bez przesady. <coughs> Chyba. Ale jakoś ogólnie wszystko się roze rozeszło. Moi rodzice w sumie wyjebane to mają teraz. No się wtedy, w sumie wtedy było takie, no to już jak ty tak mogłeś. Ale dwa dni później, w sumie nawet dzień później wyjebane, kurwa. Tylko żebym nie, nie miał nagany i w sumie nagany nie miałem nawet na półrocze. <laughs> Więc pozdrawiam. I jaki z, z tego morał? Puszczajcie petardy, ale kurwa umiejętnie. Bo jak na was, jak chce was, na was nakierować własna kurwa klasa jebana, bo kurwa się boi, o cukierki mam.
Która się kurwa boi, że nie pojadą na jakąś pierdoloną wycieczkę jebaną, to chuj im w dupę kurwa jebiesz, nie wiem, bierzesz, przychodzisz do szkoły z takim kałachem kurwa i wszystkich rozstrzeliwujesz, no i chuj wam w pizdy jebane szmaty jebane, kurwa. Zbyt dużo przekleństw jak na mnie, wiecie co? Zbyt dużo przekleństw, ja muszę się ogarnąć, WEWE, ogarnij dupę. Więc to byłoby by na tyle tej śmiesznej historii, <laughs> haha. Mam nadzieję, że się, o kurwa, że się uśmialiście. Yy, a jak, a jak nie, to to chuj mam w dupę. To niestety przykro mi. O, dziesięć minut doszło, <laughs> zajebiście. Nie, ogólnie to... Każdy tylko wpierdol cukierka. No i ogólnie to zostawcie lajka, no, udostępnijcie, nie wiem, psu, kurwa, kotu jebanemu, nie wiem, komukolwiek. Bo WEWE już umieram, nie ma co robić i przyda, przydadzą się nowi widzowie do, prawda, zdemoralizowania tej sprawy. Tak serio to nie, siema, kurwy. Kocham was. No, bardzo was kocham, tak naprawdę. I no, kocham was, pa pa! Spierdolę.
Legendary. Where are you?